Nie tylko zwracał tam jeszcze uwagę zmieszany aromat kawy i herbaty, tak przyjemny dla powonienia. Nie tylko stosy czerwonych, dużych rodzynków i śnieżno-białych migdałów, nie tylko góry cynamonu i innych silnie pachnących korzeni, nie tylko owoce smażone w cukrze, których sam widok łaskotał podniebienie, nie tylko festony mięsistego i soczystego winogradu, nie tylko koszyki pełne skromnie zarumienionych śliwek francuskich, słowem, nie tylko wszystkie te przeróżne smaczne rzeczy przedstawiane w najponętniejszych postaciach. Główną uwagę zwracali kupujący, niecierpliwie pragnący wypełnić dziś w zupełności od dawna umyślony plan. Trzeba było widzieć, jak się tłoczyli we drzwiach, uderzając jeden drugiego swymi koszykami i paczkami, zapominając na kontuarze część zakupów i szybko wracając po nie, popełniając tysiące pomyłek i przeoczeń z nadzwyczajną dobrodusznością. Jednocześnie trzeba było podziwiać cierpliwość kupca i jego pomocników, ich uprzejmość, ich ugrzecznienie, z jakim się dziś starali zwracać do wszystkich. Zdawało się, że gdybyś od nich zażądał serca, to bez wahania wyjęliby je z piersi i ofiarowali z równą skwapliwością jak herbatę lub kawę. Wtem zabrzmiały dzwony wzywające pobożnych do kościoła. I wkrótce ulice zaroiły się ludźmi, którzy poprzebierali nie tylko odświętne szaty, ale także najbardziej świąteczne miny. Jednocześnie z bocznych ulic, uliczek i zaułków bez nazwy wypłynęło mnóstwo ludzi, którzy nieśli swój obiad do piekarza, ażeby go tam odgrzać. Widok tych biednych, a jednak tak szczęśliwych w tej chwili zdawał się najwięcej zajmować ducha. Zatrzymał się bowiem wraz ze Scrooge'em przy drzwiach jednego z piekarzy i podnosząc pokrywy naczyń w chwili, gdy niosący je przechodzili mimo niego, okadzał ich posiłek dymem swej pochodni. Była to iście cudowna pochodnia. Gdy bowiem kilku ludzi poczęło się o coś spierać i nawet padły z ich ust dość ostre wyrazy, duch pokropił ich kilku kroplami rosy ze swej pochodni, a natychmiast wróciła im pogoda umysłu. Przyznawali teraz, że to wstyd sprzeczać się w dzień Bożego Narodzenia.
Niebawem umilkły dzwony, a sklepy piekarzy zamknięto. W powietrzu unosiły się smaczne zapachy odgrzewanych obiadów, a kominy pieców piekarzy wyrzucały kłęby dymu pomieszanego z parą. Zapewne twoja pochodnia ma jakąś szczególną własność, zapytał Scrooge. Tak jest. Własność czynienia wszystkiego przyjemnym. I własność ta działa na każdy obiad w tym dniu? Pytał dalej Scrooge. Na każdy, który podają z dobrą wolą, szczególniej na obiad ubogich. Dlaczego szczególniej na ich obiad? Ponieważ oni tego najwięcej potrzebują. Wciąż niewidzialni, duch ze Scrooge'em udali się na przedmieście. Duch mógł, co Scrooge zauważył już u piekarza, pomimo swej olbrzymiej postaci, dostawać się wszędzie z łatwością i wszędzie, zarówno w niskiej lepiance, jak i we wspaniałej sali pałacu, przedstawiał się pięknie i imponująco, jak przystało na istotę nadprzyrodzoną. Być może iż powodowany radością, jaką odczuwał wskutek swej władzy, a może powodowany serdeczną, uprzejmą naturą i współczuciem dla wszystkich biednych, dość, że duch zaprowadził Scrooge'a, trzymającego się wciąż jego szaty, do mieszkania jego pomocnika. Na progu duch zatrzymał się z uśmiechem i pobłogosławił mieszkanie Boba Cratchita rosą ze swej pochodni. Pomyślcie tylko, Bob miał tylko 15 bobów, czyli szylingów, na tydzień. Każdej soboty chował do kieszeni ledwie 15 swoich imienników, a jednak duch błogosławił dzisiejszej nocy wigilijnej jego domowi. Małżonka Cratchita w ubogiej, dwa razy już nicowanej sukni, przystrojonej bardzo tanimi wstążkami, ale jak na 6 pensów wyglądającymi wcale ładnie, stała właśnie na środku pokoju i nakrywała stół. Belinda Cratchit, jej druga córka, pomagała jej, podczas gdy mister Piotr Cratchit wsuwał widelec do miski pełnej ziemniaków, a równocześnie wpychały mu się do ust rogi olbrzymiego kołnierzyka. Prywatną własność Boba, który pożyczył ją swemu synowi i spadkobiercy na cześć dzisiejszego święta, napełniającego go dumą i chęcią pokazania się w tym wspaniałym stroju wśród rówieśników w parku.
Po chwili wbiegły dwie małe latorośle rodziny Cratchit, dziewczynka i chłopczyk. Opowiadając głośno, że spoza drzwi piekarza doszedł ich zapach pieczonej gęsi i że wiedzą, iż ta gęś do nich należy. I w niewypowiedzianej radości tańczyły te rozbawione dzieciaki dokoła stołu, podnosząc mastra Piotra Cratchita pod niebiosa, podczas gdy on, wcale niedumny, chociaż kołnierzyk prawie go dusił, dmuchał w ogień tak, że ziemniaki gotujące się w garnku pukały o pokrywę, jakby błagały, aby je wypuszczono i obrano z łupiny. Gdzie też ojciec tak długo siedzi? Odezwała się Mrs. Cratchit. I twój brat, Tiny Tim, a Marta też zeszłorocznej Wigilii przyszła o pół godziny wcześniej. Oto jest Marta, mateczko, odpowiedziało dziewczę, które w tej chwili właśnie weszło do pokoju. Bóg z tobą, drogie dziecię, jakże późno przychodzisz, rzekła Mrs. Cratchit, obsypując córkę pocałunkami, a równocześnie zdejmując z niej szal i kapelusz. Miałyśmy wczoraj wieczorem wiele roboty, odparło dziewczę. Na dziś musiałyśmy ją wykończyć, mamo. Wszystko już dobrze, skoro tu jesteś, rzekła Mrs. Cratchit. Usiądź przy kominku, drogie dziecię, i ogrzej się. Nie, nie, ojciec idzie, odezwało się dwoje najmłodszych dzieci, które zawsze i wszędzie trzymały się razem. Schowaj się, Marto, schowaj się. Marta ukryła się, a w tej chwili właśnie wkroczył do pokoju Bob, ojciec. Co najmniej na 3 stopy, nie licząc w to frędzli, zwieszał się szal z szyi na jego piersi, znoszona zaś suknia były w wielu miejscach połatane i powycierane szczotką, aby w ten sposób ratować jakoś przyzwoity pozór. Na barkach jego siedział Tiny Tim. Biedny Tiny Tim. W rączkach miał małe kule do podpierania, a członki jego opasywały metalowe taśmy, które utrzymywały go na słabych nóżkach. Gdzież nasza Marta? Zapytał Bob Cratchit, rozglądając się po pokoju. Nie przyjdzie, odrzekła Mrs. Cratchit. Nie przyjdzie? Powtórzył Bob, tracąc od razu dobry humor. Był bowiem w najlepszym usposobieniu, nawet w drodze z kościoła do domu galopował dziarsko, udając konia Tiny Tima, który był tym zachwycony. Nie przyjdzie, powtórzył raz jeszcze z żalem. Nie spędzi z nami wieczoru wigilijnego?
Marta nie chciała dłużej sprawiać ojcu przykrości, choćby nawet tylko przez żarty. Wyszła tedy z ukrycia i otoczyła rękoma jego szyję, podczas gdy dwoje małych Cratchitów zajęło się Tiny Timem i zaprowadziło go do kuchni, aby przysłuchał się, jak to śpiewa pudding gotujący się w kotle.